I teraz chciałem właśnie dojść do Polski. Powiedzieliście, Jacek powiedział z dziesięć minut temu coś takiego, przecież wiadomo, że to na Ukrainie się nie skończy. Wczoraj z kolei moimi gośćmi byli przedstawiciele, przedstawiciele Ośrodka Studiów Wschodnich i oni twierdzili, że to właśnie na Ukrainie się skończy w sensie militarnym, że Putin nie pójdzie dalej, że nie, za, nie wejdzie do NATO, że nie zaatakuje żadnego państwa, które do NATO należy. Co miałeś na myśli, mówiąc, że to na Polsce się nie skończy, czy to na Ukrainie się nie skończy?
Wydaje mi się po prostu, że dwojako, tak? To znaczy nie dwojako, bo w dwu, sekwencyjnie, jedno po drugim, że jeżeli Rosja będzie wygrywała tę wojnę na, na Ukrainie i będzie realizowała swój cel i postawi tego swojego nowego człowieka, a dalej nie dostanie od Zachodu tego miejsca przy stole koncertu mocarstw, to, to będzie musiała zrobić coś jeszcze. Bo to jest celem, nie Ukraina. Ukraina jest segwayem, jest drogą do tego. To jest celem. Bo Rosja walczy o życie, bo nie ma kapitału, technologii, właśnie nie ma tego miejsca w składzie ekonomicznym, bo to chodzi o pieniądze, tak? Czy o ten biznes. Zatem będzie musiała coś zrobić. Będzie musiała grozić układem sił wobec państw bałtyckich, być może Polski. Zwłaszcza, że jestem przekonany, że w kalkulacji rosyjskiej pojawia, pojawia się takie myślenie, że zrobimy to, gdy Amerykanie będą musieli odejść na Pacyfik. Albo zrobimy to po dobroci, będzie nowa Jałta, albo siłowo, gdy Amerykanie będą mieli wojnę na Pacyfiku. I o to mi chodziło. I jest taka różnica, że ja po prostu my, uważam tak od dwa tysiące czternastego roku i te rzeczy się po prostu sprawdzają. To można sprawdzić w moich książkach po kolei. Więc mówię, jestem już w takim tunelu, tak? Myślenia o tym i widzę to, tak, co postępuje. Poza tym ja to mogę mówić. Natomiast yy, myślę, że sporo ekspertów Ośrodka Studiów Wschodnich, no nie chcę paternalistycznie o tym mówić, nawet jak tak myśli, albo może tak myśleć, to nie bardzo mogą o tym mówić, bo są ośrodkiem rządowym i realizują tak zwany public policy. No muszą realizować też linię rządu polskiego, która polega na tym, że NATO jest jednością, miejmy nadzieję, tak? NATO jest spójne, tak? Bo to jest główna podpora państwa polskiego, tak? Innymi słowy, ja mam większy komfort, ja mogę trochę więcej sobie pozwalać na mówienie, a oni nie. Po prostu, oni nie mogą sobie pozwalać na to mówienie. I yy, ja wręcz mogę zadawać kontrowersyjne pytania, że czy naprawdę jest spójne, bo żeby, prawda, galwanizować debatę, żeby ją podsycać, żeby, żeby zadawać sobie trudne pytania. A oni takiej roli nie są. Oni muszą uspokajać i pilnować linii, tak?
Bo mają takie, są trochę w dwojakiej roli, nie tylko analityków, ale tak naprawdę polityków przy klawiaturze, tak? Przy, przy długopisie. Tylko takich na miarę public policy, kształtowania i tak dalej. I to mówię z szacunkiem, żeby nie było, prawda? To po prostu ja mam trochę łatwiej. O, tak bym powiedział, ja mam łatwiej. I, i można się zgadzać, nie zgadzać, ale wydaje mi się, że struktura ładu światowego teraz tak wygląda, że okazać się może, że będą mieli rację, jeżeli Rosja przegra i zostanie złamana i się skończy ta cała Ukraina. Jeżeli Rosja wygra na Ukrainie, to na pewno będzie testowała w wojnie nowej generacji wschodnią flankę NATO, zwłaszcza jak Amerykanie dalej będą słabli albo odchodzili na Pacyfik. Dlatego na samym początku dzisiejszego programu powiedziałem, że w tej obecnej sytuacji jest wielka szansa dla państwa polskiego, bo Niemcy wzmacniają spójność, jeszcze wyposażą to NATO w środki bojowe, tak? I Amerykanie muszą być przynajmniej pomostowo do tego czasu wrócić tu na poważnie, co wzmacnia spójność NATO, tak? Pomimo mojego wcześniejszego podważania, że wojskowo NATO nie. Ale tak naprawdę miałem rację, bo wojny by nie było, gdyby NATO na wschodzie było silne. Bo Rosjanie by nie, nie zażądaliby wyjścia za Odrę. E, po prostu, no to tak pozwoliłem sobie na taki komentarz do tego, tak. E,